Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku serii Top 5. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam kilka istot, które genialnie zbierają jagódki. Zapraszam do oglądania. Na miejscu piątym znajduje się teropod z ogromnymi szponami. Chodzi oczywiście o Therizinosaura. Ma on 870 życia, 365 wagi. Z jednego krzaczka może wziąć od 50 do 70 tych cosiów. Wiecie, liczymy wszystkie jagódki, no i też, żeby być sprawiedliwym, wszystkie nasionka. Jest dość szybki, niestety jak chcemy zbierać nim jagódki, musimy atakować z dzioba. A atak z dzioba ma strasznie mały zasięg. Głównie dlatego umieściłem go dopiero na miejscu piątym. Na miejscu czwartym znajduje się ssak, który jest ikoną epoki lodowcowej. No, zaraz po mamucie. Mianowicie nosorożec włochaty. To jest dopiero ciekawy wierzchowiec ogółem, jak i ciekawy zbieracz jagódek. Na pierwszym levelu ma on 500 życia, 750 wagi. Z jednego krzaczka może wziąć w granicach od 60 do 70 cosiów. Jego ciekawą umiejętnością jest to, że on się rozpędza, wiecie. On biegnie coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. I to muszę przyznać, że jest takie ciekawe urozmaicenie. Nie wiem, mi się podoba. Jego zasięg jest dość, no, normalny. Nie ma szału, ale bidy też nie ma. Na miejsce trzecie miałem dwóch kandydatów. I miałem spory problem, który z nich jest lepszy. Lepszy poszedłby na drugie miejsce oczywiście. No i padło na największego leniwca na świecie, czyli Megatherium. Ma on 740 życia, 725 wagi. Z jednego krzaczka może wziąć on dość mało, ponieważ od 30 do 40 cosiów. Jednak jego wielki zasięg dał mu przewagę nad miejscem piątym i czwartym. Jest on też szybki, więc zbieranie jagódek jest po prostu przyjemne. Jednak w szybkości nie może się równać do miejsca drugiego, którym jest oczywiście Mewing. Ma on 700 życia, 700 wagi, potrafi z jednego krzaczka wyciągnąć marne od 20 do 30 cosiów, wiecie, tak z dzioba. Jednak jak podskoczy, z jednego krzaczka wziął nawet 64, więc no, zależy jak go używasz. Jak już wcześniej wspominałem, jest on strasznie szybki, strasznie mobilny. No i ten jego podskok ma strasznie wielki zasięg. Wystarczy znaleźć jakąś miejscówkę, w której jest dużo krzaczków na metr kwadratowy. Podskakujesz, zbierasz i możesz zabijać. No i wracając do mojego dylematu, bo wcześniej bym spoilerował. Zastanawiałem się, czy Mewing jest lepszy do zbierania jagódek, czy Megatherium. No i muszę przyznać, że no ciężko było pomiędzy nimi wybrać, bo za pomocą obu zbiera się jagódki fenomenalnie. Jednakże Mewing ma na jagódki redukcję wagi aż o 50%, więc nie ma już 700 udźwigu, tylko 1400. No i ten fakt głównie przeważył. Możecie pisać w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, czy nie. Zanim przejdziemy do miejsca pierwszego, pasowałoby wspomnieć o kilku innych dobrych zbieraczach jagódek, o których aż głupio nie wspomnieć. Takim dinozaurem bezdyskusyjnie jest Moskops, czyli coś w sam raz na start, jak na przykład chcemy zbierać na kroberki, na expa. Dobrym dinozaurem na start również jest Triceratops. Jest on dość wolny, ale może szarżować.
Ma dość spoko zasięg, dobry dinozaur dla takich wpółzaawansowanych graczy. Nie można tutaj również nie wspomnieć o stegozaurze. Nie znalazł się na tej topce głównie dlatego, że jest strasznie wolny, poza tym jest całkiem spoko. Jednak powodem, dlaczego w ogóle o nim wspominam, jest to, że też ma redukcję wagi jak Maewing, tylko nie 50%, a 75%. A to oznacza, że jak pierwszolevelowy stego ma 500 wagi, to dla jagódek ma ich aż 2000. I to byłoby przepotężne, gdyby był szybszy. A nie jest szybszy. Oczywiście standardowym bywalcem w wyróżnionych istotach jest oczywiście Text Rider. Zgadnijcie dlaczego. Jednakże na miejscu pierwszym jest jedna z największych istot lądowych, która chodziła po ziemi. Chodzi mi tutaj oczywiście o potężnego brontozaura. Co prawda jego szybkość jest porównywalna ze stegozaurem, ale ma on ogromny zasięg. Naprawdę miałem problem ze znalezieniem lokalizacji, w której będzie zbierał tylko jeden krzaczek, a później miałem problem z ułożeniem się, tak żeby jeden krzaczek zbierał. Z tych właśnie badań wyszło, że z jednego krzaczka potrafi wziąć od 40 do 50 cosiów. Ma on 1863 HP i 1600 wagi. Jego, no nie bójmy się tego słowa, przepotężny zasięg umożliwia mu zbieranie ton jagódek za jednym hitem. Wystarczy znaleźć dobrą lokalizację, jak na przykład ta łąka kwiatowa na Ragnaroku. Jest on iście przepotężny. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Piszcie, czy zgadzacie się z tą topką. Nie wiem, czy dalibyście Megatherium troszeczkę wyżej nad Mewingiem. Jestem bardzo ciekawy waszego zdania. Z mojej strony to tyle. Dzięki, że oglądaliście do końca. Trzymajcie się. Cześć!